Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Zrobiłem sobie Soul Forge'a i klepię Soul Sharda. To dlatego, że zamierzam wyruszyć na, e, na szlak mordu masowego. To tak w związku z komentarzami pod filmikiem e, pyta, pytającymi o Blood Magic. No, Blood Magic to jest taki mod, gdzie tak, A, nie ma supportów do niego, B, nie ogarniam go, C, nikt go nie robił, bo jest męczący, D, nie ma sensu się za niego brać, jak nie mamy stałego źródła składania ofiar. No ja się nie chcę chlastać za bardzo tym nożem, bo to, to jest fajne na początku, ale potem strasznie, strasznie nuży, więc póki co będziemy musieli na razie z tego zrezygnować. Kabel. No i tak, i, i dopóki nie będziemy mieli stałego dopływu e, ofiar, czyli spawnera, grindera, czegoś w tym stylu, no to nie ma, e, nie ma w ogóle, nie ma w ogóle tematu. Więc e, póki co, póki co zostajemy. Jeśli, jeśli już miałem coś wykonać, to był, byłoby to pewnie coś na kształt e, takiego ołtarza, jaki zrobiłem sobie w poprzednim sezonie. Nie, w sezonie dwa i pół chyba miałem ołtarz z... Tak, ołtarz z Blood Magic miałem w dwa i pół. Tak, w dwa i pół. E, to było coś sensowne rozwiązanie, zobaczymy, bo wtedy mieliśmy jeszcze Tinker's Mechworks. E, wróć. Thaumium Tinker. O, e, teraz tego moda nie ma, więc będzie trzeba znaleźć coś zastępczego, ewentualnie po prostu siedzieć i masakrować te mody na własną rękę. E, I tak w tej chwili też przygotowuję się powolutku, przyda mi się żarcie trochę, przygotowuję się powolutku do właśnie stworzenia sprzyjających mi warunków. Poza tym, że to się tutaj jak najbardziej przepala. No to już pamiętacie, jak miałem plan, co zrobić z tym pomieszczeniem? No to już jest nieaktualny. Tu będzie znajdowała się winda. To będzie znajdowała się winda i do jej stworzenia potrzebuję tych arcane levitatorów, co mi zostało, ale zostało ich mi za mało, więc zrobiłem trochę więcej. No i gdzie one są? O, zrobiłem ich mniej więcej drugie tyle. Oczywiście zalało nas metalum przy okazji. Tutaj się prawie skończyło. Tak, tak. Dark, Dark ma pomysła, żeby zrobić Void Jary. <laughs> Lepiej mieć za dużo niż za mało. Coś, coś jeszcze innego wymyślimy, żeby przerabiać metalu. Dobra, e, jesteśmy tu. Nasza podłoga jest na wysokości w tej chwili <clears throat> sześćdziesiąt sześć. Tak jak to żeśmy sobie kiedyś, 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 jak żeśmy zaczęli kopać tą górę, wymyślili.
Tu się znajdą lepsze źródła światła niż te dwie pochodnie. Ale to wyjście będzie również prowadziło do, jak widać na załączonym obrazku, będzie prowadziło do, na spawn. Na spawn będzie prowadziło. A winda e, będzie nas prowadziła. W tej chwili Arcane Levitatory są w stanie bodajże e, na maksymalnie dwadzieścia, wróć, pojedyncze to jest dziesięć kratek. Podwójny no będzie ze dwadzieścia nas wyrzucić w górę i na tym się będziemy opierali. Z włączonym shiftem można opadać i, i, to jest, i to jest to, na czym ten cały nasz mechanizm będzie bazował. Jak głęboko chcę zejść? sześćdziesiąt sześć, a ja, to nie jest wykluczone, że po drodze będę chciał mieć jeszcze jakieś inne dodatkowe piętra, to, to jasne, czemu nie? To nie jest, to nie jest takie głupie. Myślę dziesięć kratek, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, żeby zrobić spawner, nie, nie, to musimy, musimy zejść zdecydowanie głębiej w tej chwili, żeby to miało ręce i nogi. sześćdziesiąt sześć minus dwadzieścia, czterdzieści sześć, no to lub, lecimy. trzy, pięć, jeden, a teraz tylko czekać, aż wpadnę do lawy, nie? czterdzieści siedem, czterdzieści sześć. Dobra, jesteśmy gdzieś głęboko pod ziemią, no tutaj nas mogą a nawet anioły <laughs> dopaść, tak jak teraz sobie o tym ups, myślę. Muszę wyłączyć tego grafa, to się gdzieś tam w opcjach robi. <clears throat> I tak, Arcane Levitator, sztuk raz. Wylecimy tylko dotąd, nie? Czyli stawiamy sobie drugi i on nas już wystrzeli wyżej, ale dalej jesteśmy za nisko i to o kratek raz, dwa, trzy, bo chcemy, chcemy również tą samą windą móc lecieć na górę, więc to tak, rozumiecie. Czyli tak, to musimy podnieść o trzy kratki. Wow, gdzie lecisz? Ja wiem, gdzie lecisz. Raz, dwa, trzy. Arcane Levitator, Arcane Levitator. Da się da radę stąd wyjść. Tak jakby jeszcze było mało trochę. Czy ewentualnie podrzutka. Nie, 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 to jest zdecydowanie za mało. Czyli musimy jeszcze trochę <clears throat> ten poziom podnieść o kolejne dwie kratki. Eee, tak. Ups. To nas trochę, trochę nas to ogranicza. Nie chcę używać zbyt wielu Arcane Levitatorów, bo chcę, żeby ta winda była windą na, na sześć na sześć, nie? Czyli, czyli działała tak, że gdzie do niej nie wejdziemy. O, o, o.
Teraz, teraz to ma sens, tak tajne wejście do bazy do Kariego. Ups. No ale mniej więcej rozumiecie <laughs> zamysł, co tu się ma, co tu się ma dziać tak naprawdę. Dobra, użyjmy tego granitu, aby się podsadzić. Ciach. To jest, to będzie podłoga naszego szybu. E, czy podłoga naszego szybu? To nie będzie podłoga naszego szybu. Tutaj będą stały wszystkie e, arcane lewitatory. Ale wszystkie, wszystkie, dosłownie wszystkie. Uff, panie dzieju. Szybko to będziemy na górę nimi wychodzili. Ale... Yy, o, shit. Zaraz. osiem. Jest dziewięć, tak? To może zrobimy jeszcze inny manewr. Bo coś mi tu nie pasuje, bo było ich... Ile ich było? Szes-, a, szesnaście, a dziewięć razy dziewięć to jest osiemnaście. No to um, trudno, będziemy mieli, będziemy mieli taką windę. Taką, taką. Trochę. Jeżdżącą po wodzie. Muszę, będę musiał jeszcze po prostu dorobić ze dwa. Tak. Ups. Hmm, czy to ma sens? Dobra, dobra. Powiedzmy, że chcemy zjechać na dół. To zjeżdżamy. Wracamy na górę. I wychodzimy. A jak chcemy wyjść tu, to wychodzimy tędy. A jak chcemy wejść do nas do domu, no trochę to upierdliwe, ale, ale myślę, że myślę, że będzie działać jako tako. Tylko jeszcze te dwa, dwa arcane lewitatory będziemy musieli chyba dorobić. Ewentualnie, ewentualnie obniżyć pułap, ale to, ale to tak naprawdę to nie będzie miało znaczenia. E, dobrze, czyli teraz bierzemy sobie Spruce Wood Planksy. Gdzie jest nasz, no właściwie Spruce Wood Planks Vertical. Cały szyb chcę obłożyć tymi, tymi śmiesznymi dechami. <laughs> Będziemy, będziemy tutaj latać jak się masz. Zastanawiam się nad jakąś dodatkową, nie wiem, czymś do spowalniania naszego, naszego opadania. Normalnie, co za odlot. Bo wyjście, hop, bo wyjście z tego wszystkiego e, musi się znajdować gdzieś w takim układzie tu. E, jak, ojej, za, za nisko jesteśmy. Mm, tu będzie, na tym będzie podłoga, to tu będzie nasz, e, nasza reszta podłogi i cały urobek odfrunął. Nic dziwnego. Spruce Wood Planks. Mm, gdzie jest nasz chisel? E, to nie ten chisel, to jest ten chisel. Mhm. Dobra. Raz, dwa. E, vertical. When.
To będzie, to będzie nam yy, robiło efekt tego, że mamy szyb pionowy. Obowiązkowo muszę sobie skołować te dwa pozostałe e, arcane lewitatory, żeby było równo. I uu, to będzie podłoga, ale nie z tego, nie z tego sprusa, tylko z tego zwykłego. Tutaj będzie, e, tutaj będzie znajdowało się wejście. Zastanawiam się, gdzie leci. E, to tutaj jeszcze w takim razie zrobimy ramkę z, karpe, z chisla, z chislowych bloków, factory bloków. Jak już mamy trzymać poziom, to trzymajmy poziom. Jako tako. O, będzie małe, małe, małe sekretne wejście. Na razie oczywiście też użyjemy zwykłych pochodni. I wejście do komnaty. Jaka to będzie komnata? Właściwie robimy tu od razu ołtarz. Co wy na to? Ołtarz ze spawnerem. Mm, mm, mm. Tak, przydałoby się, przydałoby się coś takiego wykombinować. Ołtarz razem ze spawnerem, szesnaście bloków, szesnaście kratek, e, z, ze zrzutnią, tak jak to miało miejsce w poprzednim sezonie do, do tego, do, przez mystcraftowe światy. Ale jeszcze zanim to nastąpi, musimy zrobić coś takiego. Spód tego całego ustrojstwa to może niekoniecznie. Jakby to zrobić? Z czego by to zrobić? Tam jest tak, to tu zróbmy, ale się te y, wszystkie klocki tam na górze unoszą. Śmiech jak siełasz. Spróbujmy to pociąć. Na, na drobne, na dobre, na drobne covery, żeby, żeby nie było. Myślę, trochę ich za dużo, ale co tam. To schowajmy. To schowajmy. Strasznie nam brakuje miejsca w <clears throat> E Q. Au. Podrzuciło mnie, a to nie jest dobrze. No i super. I nasza, i nasza kozacka winda. Wchodzimy. Tak, dziura, dziura grawitacyjna na środku. Zbieramy wszystko, co tu się e, unosi. I wracamy sobie spokojnie na dół. I, i wchodzimy gdzie chcemy. E, wada tego systemu jest taka, no właśnie teraz jest wada, bo wpadamy w dziurę. E, wada jest taka, że jak się jakiś mobek tu pojawi, to on się będzie tu unosił pod sufitem. Jak to będzie creeper, to będzie niefajnie. Ale e, jako tako ta, ta winda będzie się, myślę, myślę sprawdzać.
E, to wszystko trzeba by tu wywalić. E, tak, tu, tu mamy, tu mamy nasz zrzut dla drobnych itemów. Ja to dokończę. E, zacznę robić, zacznę pracować już nad komorą. Mm, nad ołtarzem. Najbardziej nas interesuje tak naprawdę czwarty poziom tego ołtarzu. To, to ciężko powiedzieć. Dobra, to powiedzmy tak. E, <clears throat> ja to, ja to mniej więcej skończę. Przynajmniej e, odłożyłem wszystko, całego Spruce Wooda. Bez sensu. E, teraz tu zanim Spruce Wood Planks, Spruce Dark, Spruce, Spruce, Dark Oak, Dark Oak. Zanim ten Spruce Wood tu dotrze, to, to ruski miesiąc minie. To chyba sobie będę musiał e, pożyczyć jeszcze mimo wszystko z jeden stack, który mam nadzieję wystarczy. To wyłączmy, bo to denerwuje. E, stworzę jakieś podwaliny pod tą e, naszą komorę do Blood Magic i zaraz do was wrócę. Z małą przerwą na problemy z netem, e, ale już jesteśmy i nawet mam wykopane pomieszczenie. Teraz się tylko pytanie pojawia Blood. Pytanie się pojawia o ten cały ołtarz, ponieważ przeprowadziłem w międzyczasie, co my tu mamy, Stone, Stone, Gold, Furnace, nie, receptura dość żałosna, raz, dwa, trzy, cztery. Um, gold, gold, diament. E, i Furneja też nie, nie będzie problem, żeby zrobić, wbrew pozorom. E, pojawia się troszkę pytanie z mojej strony o wydajność. Pamiętacie, w sezonie dwa i pół, jak zrobiłem sobie ołtarz, e, tam był taki dość zmyślny mechanizm e, teleportacyjny, bo te biedne wszystkie mopki były teleportowane prosto pod nóż, <laughs> jeśli możemy tak powiedzieć. Prosto pod nóż i one były składane w ofierze właściwie automatycznie. W tej chwili ja nie widzę takiej możliwości, bo jakby nie patrzeć, przeprowadziłem pewne testy. Okazuje się, że ten taki e, śmieszny tchał, e, Taumik, jak się nazywało? Taubik, Tik, o, no właśnie, ten, ten, o, to jest to, Dyna, Dynamism Tablet, Dynamism Tablet, to to jest właśnie to, co, co wtedy używałem i, i co składało e, te wszystkie mobki w ofierze zamiast mnie. No niestety, te, właśnie ciekawe jak tam nasze soul shardy, bo trochę czasu poświęciłem, one się już powinny przepalić. E, tak naprawdę O, są, dobra, trzy. E, ja tak kombinuję, aby zrobić szkielety e, i zombiaki. Tak, ewentualnie tylko szkielety, ewentualnie tylko zombiaki, e, albo jedno i drugie, niech będziemy, będziemy łapać wszystko. Tak, tak będzie wyglądało wejście, mały, <laughs> mały taki biohazardowy akcencik tutaj z mojej strony. Tam kiedyś coś będzie, na razie jest pusty korytarz. Tu będzie wejście na ołtarz, tu będzie wejście na ołtarz i właśnie to wejście, i to właściwie będzie tu. Tak, ołtarz. Ołtarz będzie znajdował się tutaj. Pomieszczenie trochę się rozpędziłem. Wykopałem jak na poziom pięć wielkością, ale ono będzie zbyt duże, dlatego na razie będziemy musieli i tak tylko troszkę zaimprowizować. Pomieszczenie do spawnowania będzie znajdowało się jak najbardziej tutaj również pod spodem. I to będzie jakoś tak. Nie stracę. Będzie jakoś tak. Jakoś. Ech. Będzie, będzie wielka dziura wykopana. <laughs> Będę wpadał do niej za każdym razem, jak będę chciał e, zupgrade'ować sobie coś. Czytaj, e, czytaj ołtarz, czytaj runy. Eee, dammit. Dobra. Ale to nic takiego, jakoś to przeżyjemy. Plum. Ups. To był zły pomysł. Jakby to tutaj inteligentnie teraz zrobić. No mało to inteligentnie wyszło, ale tak właśnie, tak właśnie będzie wyglądało nasze pomieszczenie. I, i to odpowiednio, no, trzeba stąd wyjść. Na razie, na razie i tak, na razie i tak będziemy musieli wziąć na wstrzymanie. No to może, aha, dobra, nieważne. E, bo po pierwsze, po pierwsze musimy zacząć się ciąć. Jesteśmy masochistami, żeby zacząć zbierać odrobinę krwi w ogóle do czegokolwiek. No, żeby to zrobić, niestety ten mod jest strasznie mozolny. Bez automatyzacji zaraz szybko się z nim zniechęcę. Potrzebujemy czego? E, Blood Magic. Blood Magic. E, tak, na początek Sacrificial Knife. Bardzo prosta receptura. Dobra, chodźmy tutaj. Bo jeśli dobrze pamiętam z poprzedniego, z poprzedniego razu mojego z Blood Magic są, są dwa miecze. Jeden jest ten zwykły Sacrificial Knight, Knife, którym się po prostu tniemy i, i tyle w temacie. Silver, Silver Iron. Trochę szkła.
Tadam. Tak. Troszkę się, troszkę się nim tniemy. Pytanie. A, patrzcie, widzicie, runiczna tarcza nas przed tym nie chroni. No ale Blood Magic jest, <laughs> jak nie patrzeć, modem, modem spoza, tylko muszę uważać, kurczę, bo tych serduszek teraz strasznie słabo widać, żebym się nie złożył w ofierze. Chociaż byłoby miło. Drugim natomiast jest Dagger, Dagger of Sacrifice i to ubija moby jednym strzałem, tak naprawdę. Chyba tak będę musiał udać się udać się na dół, bo tak, są dwa poziomy krwi. Jeden, jeden poziom krwi to jest krew w ołtarzu, którą znamy i lubimy. Jakąś, kurczę, regenerację będę musiał sobie zapodać. Co, jak się nazywał ten pierścień w Thaumonomicomie? Coś tam of Regeneration. Artifice, Warding, Revitalizing Ring of Shielding. Tak, this is a version of the ring. It has slightly less charge and the, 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 it will. Aha, to nie, to, to jak mnie, jak się shielding zbufuje, to jest Charged Ring of Shielding. Mm-hmm. It has slightly less charge, increase the recharge time of roaming. Aha. Eh, damn it. Emergency shielding. The shielding is slightly less charge. Karamba, nie ma nic z regeneracją. Kinetic shielding, slightly less budge. Aha. No tak, czyli nie mamy nic z regeneracją tak naprawdę. Boots of the Traveler e, to raczej nie dają tego. Hmm. No tak. No to, czy, czyli nie ma regeneracji. I tak, e, jeden poziom krwi, no może niekoniecznie, jest taki, że jak się tniemy, e, no, pół serca, <laughs> jedno serce, jak się tniemy przy ołtarzu, to się krew, krew zlewa do ołtarza i jest wszystko ok. Jeżeli natomiast tniemy się gdzieś poza nim, krew trafia do wiem, takiego blood banku, coś tam, coś tam i my sobie z niego możemy korzystać na przykład te, przy teleportacjach albo jakichś innych dziwnych rzeczach. Ale natomiast jeżeli chcemy, będziemy chcieli wykonać jakiś manewr, na który nas nie stać, bo mamy za mało krwi, to prawdopodobnie nas zabije. <laughs> Dlatego też tak trzeba uważać, jeżeli się to komuś upublicznia, bo nawet obca osoba wtedy zasysa z naszego własnego banku krwi.
Trochę, trochę to przerażające, ale jak z bliżej niewyjaśnionych okoliczności znajdziemy się, będziemy, zaczniemy gryźć piach, no to będziemy wiedzieli, że ktoś sobie skorzystał z jakiegoś naszego systemu i nas po prostu ukatrupił. To się tak czasem zdarza. Żeby postawić Żeby postawić kolejny poziom tego, że ołtarza, no to po pierwsze będę musiał chyba wymyśleć jakiś lepszy sposób na regenerację zdecydowanie, bo to, to jest mało skuteczne, cały czas żarcie i żarcie i żarcie. Musi być coś tam of regeneration. Eee, pff, gdzieś było coś takiego. Gdzie to jest Botania? Botania. Muszę, muszę poprosić Darka o jakiś regenerujący życie kwiatek. Na pewno musi coś takiego być. I wtedy to będziemy mogli zaprząc do roboty i będzie nas leczyło szybciej. A na samym końcu, jak już będziemy mieli wystarczająco krwi w ołtarzu, blood, nie blood, tylko blood, nie, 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 za dużo literek. Blood Magic, to zaczniemy robić, o, Blood Rune. No i żeby zrobić Blood Rune, no to potrzebujemy już czegoś takiego. A żeby zrobić Master's Blood Orb, Archimage's Apprentice. O, to jest potrzebne. E, to jest tier dwa. To jest tier dwa, a tier jeden będzie Master? Nie, tier cztery. Weak Blood Shard. Karamba. Unbound Crystal? Tier dwa? Ej! Hmm, hmm, hmm. A może można... Uuu! Z Chisla można zro zrobić Blood Rune. E, e, ale moment, jak to można zrobić z Chisla Blood Rune? E, aha, Blood Runes. Czyli zasadniczo można przerobić Blood Runy na Blood Runy, ale w, tylko w Chislu. E, więc na razie mamy tak: Masters, Archmage, Apprentice, Magicians. O, tier trzy. Jak się robi tier jeden? Weak, o, Weak Blood Orb, to jest to. dwa tysiące krwi oraz diaks. No niestety, żeby dwa tysiące krwi. Jak ja, jak ja skołuję dwa tysiące krwi, jak ołtarz mieści tylko tysiaka? Chyba, chyba będę musiał jakiegoś tutoriala obejrzeć albo coś. No ale dobra, to myślę, że dzisiaj to za bardzo dużo nie zrobimy. Mógłbym raptem tylko wykończyć pomieszczenie, ale to to sobie e, mogę zrobić w każdej chwili, dosłownie. No bo będę potrzebował tylko troszkę, troszkę dodatkowych bloków, takich jak e, bloki z Chisla głównie. No właśnie, dobra.
Bloki z Chisla będę musiał wymyśleć, w jakiej tonacji utrzymać to całe pomieszczenie tam na dole i tak dalej, i tak dalej. Gdzie to jest Factory Blocks? O, dobra. Mm. No tak, tak, czyli, czyli jednym słowem musimy się, e, musimy się zastanowić, jak to, jak to zrobić inteligentnie i jak to zrobić wydajnie, bo w tej chwili to nie za bardzo się tutaj opłaca. Eee, tak, będzie grany tutorial. Przydałoby się, żeby Blood Magic miał Divination Sigil. Tak. <laughs> To, to, to nam absolutnie nic nie daje. Chociaż może, może być tak, Weak Orb. Archimage, gdzie jest Weak Orb, Weak Orb. Może być tak, że możemy musieć się pociąć w trakcie tworzenia przedmiotu. Weak Orb, Weak Orb. Diax dwa tysiące. Hmm. Ciekawe, czy Nei, znaczy Wajla pokazuje, ile mamy, ile mamy tej krwi w ołtarzu. Hmm, chodź tu. Pewnie nie. Już się patrzyłem i, i to niewiele dało. Nope. Ja. To trochę, to trochę zajmie, żeby uzbierać krew. Znacznie szybciej byłoby składanie ofiar. Niestety w tej chwili nie jesteśmy w stanie tego <laughs> zrobić w normalny sposób. Czyli ja tutaj po prostu się pokręcę, poskładam, poskładam siebie jeszcze w ofierze, nie ma co. Na razie, na razie te czarne msze takie tylko delikatne, bo się ciacham po paluchach, żeby, żeby wystarczająco dużo krwi zebrać na ołtarzu, ale jak już, jak już ją nazbieram, na pewno ruszymy z czymś dalej, z czymś dalej. Co prawda jest to strasznie upierdliwe. I bo ja chyba nawet nie dokończyłem, co powiedziałem. Testowałem na świecie testowym, no, co chciałem powiedzieć. Testowałem to na świecie testowym i ten pedestal, który użyłem w sezonie dwa i pół, już najwyraźniej nie działa. On nie ubija tak mobków, jak to robił wtedy, więc może, może być problem, będziemy musieli coś innego wykombinować, ewentualnie po prostu zarzucimy tego moda, jak się nam nie będzie chciało z nim walczyć dalej. No to dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Cześć!